Jest, widzę live. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, witamy. Tutaj część teamu Wybiegaj w Przyszłość. Paulina, ja jestem koordynatorem programu i Marek Plawgo. Marka chyba nie trzeba przedstawiać, wielokrotny mistrz świata, Europy.
A Paulina to osoba, która przeglądała wszystkie wasze aplikacje i pomogła nam wybrać najlepszych z najlepszych. Tych, z którymi mamy nadzieję związać się na dłużej i poprowadzić ich przez te pierwsze przeszkody, jakie pewnie będą napotykali. Miejmy nadzieję w swojej długiej karierze sportowej, o której bardzo chętnie porozmawiamy z Tomkiem i przekażemy Wam wiele informacji na temat tego, jak może wyglądać Wasza kariera, jakie będą pułapki, jakie błędy można popełnić, albo jak ich uniknąć.
Dokładnie.
Co pięknego Was może spotkać na tej drodze, jak zachęcić do tego, żeby być wytrwałym, bo ta wytrwałość to jest najczęściej to, czego młodym sportowcom brakuje do tego, żeby przejść krok dalej. I te kroki będziemy, mam nadzieję, przechodzić wspólnie po to, żeby wasza kariera była jak najdłuższa, jak najciekawsza, a przede wszystkim, żeby sprawiła wam jak najwięcej satysfakcji.
Dokładnie.
Często też jest tak, że kariera niekoniecznie oznacza zdobycie medali, ale często też daje inne rzeczy, o których też będziemy rozmawiać. Ukształtuje was, nauczy was pokory, nauczy was wytrwałości, nauczy was podnoszenia się po ciężkich próbach i porażkach. I o tym wszystkim z Tomkiem Smokowskim za niedługo porozmawiamy tutaj na live czacie.
Dlatego w imieniu Fundacji Zdrowy Ruch chcielibyśmy Was zaprosić na pierwszy warsztat z cyklu 8 i obecność na wszystkich 8 jest obowiązkowa, <laughs> a najbliższy już w poniedziałek, 31 stycznia o 19:00. Transmisja będzie odbywać się na kanale YouTube lub na fanpage'u Wybiegaj w Przyszłość. Macie do wyboru dwie drogi. Pamiętajcie, że jeśli zapiszecie się i subskrybujecie nasz kanał Fundacja Zdrowy Ruch, to dostaniecie przypomnienie, a jeżeli polubicie nasz fanpage Wybiegaj w Przyszłość, to 20 minut przed relacją też dostaniecie przypomnienie. Zapiszcie sobie już teraz w kalendarzu i widzimy się w poniedziałek 31 stycznia. Do zobaczenia, dzięki.
Do zobaczenia. Szykujcie pytania, na wszystkie odpowiemy szczerze i jak najlepiej tylko potrafimy. Do zobaczenia.
A Marek opowie o wszystkich blaskach i cieniach zawodowej kariery lekkoatlety. Już nic się nie ukryje. A możecie pytać o wszystko, a Marek na wszystko odpowie.
Obiecuję.
Do zobaczenia, dzięki.
Cześć.